Leon Wyczółkowski urodził się sto sześćdziesiąt sześć lat temu, dwunastego kwietnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku. Był malarzem i grafikiem wykształconym w Warszawie, Monachium i Krakowie. Początkowo malował obrazy historyczno-rodzajowe, później realistyczne portrety i modne sceny salonowe. Podczas pobytu na Ukrainie tworzył głównie sceny plenerowe, przedstawiał rybaków i chłopów, podejmując w swych pracach problem światła i koloru. Zbliżył się w ten sposób do impresjonizmu. Po tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku uległ na krótko wpływowi symbolizmu, po czym zwrócił się w kierunku swoistego koloryzmu. Malował nastrojowe pejzaże tatrzańskie, zabytki architektoniczne, martwe natury, zwłaszcza kwiaty. Tworzył także zróżnicowane stylistycznie, wnikliwe portrety. Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zajmował się głównie grafiką. Twórczość Wyczółkowskiego jest zaliczana do najwybitniejszych zjawisk artystycznych w sztuce polskiej przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Zmarł dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l.